Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa blisterki z kolekcji Topps Match Attax sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Poprawna nazwa to Ekopaki. Od jakiegoś czasu już tak to właśnie się nazywa, ale dla mnie zawsze będą to blisterki. Wyciągniemy sobie wszystkie saszetki. W jednej jest karta limitowana. Zobaczymy, kto wpadnie, bo jeszcze troszeczkę ich brakuje do kompletu, więc miejmy nadzieję, że wpadnie karta, która mi brakuje. No i wtedy też pojedynek będzie rozegrany albo z wszystkimi saszetkami, albo po prostu będzie to podzielone. I wpada z Newcastle Bruno Guimarães. To jest pierwsza karta limitowana. Natomiast po drugiej stronie Barcelona. Mamy Pedriego. Pedri z Barcelony, czyli Newcastle kontra Barcelona. Saszetki możemy złączyć i zobaczymy, co konkretnego tutaj nam wpadnie. Może będzie Wezen. Już udało mi się dwa razy go trafić. I w pierwszej saszetce mamy Windala z Ajaxu, Gvardiol Lipsk, Wieffer Feyenoord, jest Newcastle, Jacob Murphy. Prowadzenie zespołu z Anglii jeden zero. Brahim Diaz Real, Aston Villa Tielemans, Górna Duat Salzburg, Cristante Roma, z Realu kapitan Nacho, Butler Rice z Arsenalu, Cult Hero Toure z Manchesteru City i Klub sto Vinicius. Czyli nie było tutaj nikogo z Barcelony, prowadzi Newcastle. Saszetka numer dwa. Florentino Benfica, Frimpong Bayer Leverkusen, Porto João Mario, Liverpool Szoboszlai, McTominay Manchester United, Scamacca West Ham, Hart Celtic, Juventus Szczęsny, logo Salzburga, Eliminator Gimenez z Atletico, Man of the Match Martin Odegaard Arsenal i Bastoni Heritage Inter.
I patrzcie, kto tutaj jest na końcu. Newcastle, to od razu zobaczymy. Alan Shearer, Legendary Moment. dwa zero. Do tego Süle z Borussii, Söyüncü Atletico, Marco Asensio Paris Saint-Germain, Cantwell Rangersi, Foden Manchester City, jest Barcelona, Franck Kessie, czyli dwa jeden już tylko, Zubimendi Real Sociedad, Morita Sporting, Koke kapitan Atletico, mamy Dana Burna z Newcastle Crystal trzy jeden i Guardian Kobel z Borussii. Atletico Mandava, Mukiele Paris Saint-Germain, jest Barcelona, Ronald Araujo trzy dwa. Arsenal White, Newcastle Kieran Trippier, mamy cztery dwa. Merino Real Sociedad, Bastoni Inter, Sporting Paulinho, logo Eintrachtu, Carvajal Real Crystal, Butler Rodri z Manchesteru City i Next Gen z Liverpoolu Stefan Bajcetic. Następnie Kim z Bayernu, Luis Alberto Lazio, Tuta Eintracht, Real Eder Militao, Kamara Aston Villa, Alexander Arnold Liverpool, Real Betis Pezzella i pięknie, wow, mamy, moi kochani, Pro Elite Dayot Upamecano. Piękna karta. Do tego kapitan Arsenalu Odegaard, Robert Lewandowski finisher. Trzeci punkcik. cztery do trzech. Man of the match Verratti z Paris Saint-Germain. A więc ostatnia runda. Czy będzie wyrównanie? Bassey Ajax, Werner Lipsk, Liv-, e, Feyenoord Bilio, Varane Manchester United, Kehrer West Ham, McCrory Rangersi, Milan Theo Hernandez, Čolak Rangersi, logo Ajaxu, Butler Goretzka z Bayernu, Ronald Koeman, Barcelona, Cult Hero. I ta karta dała remis Barcelonie. Leroy Sané Heritage Bayern. A więc ostatecznie remis cztery do czterech. Rzutem na taśmę Barcelona wyrywa remisik. Także moi kochani, fajna sprawa, wpadła karta Pro Elite Upamecano. No i do tego fajne karty specjalne. Będzie można drugi album uzupełniać, bo swój już mam. Także to tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!